Dziś kolejny filmik z serii Uratowane od huty. O, dziś tutaj to, co widzicie na tym stole, to dzisiaj mi się udało takie nakrętki motylkowe M dziesięć. O, tutaj jest siedem sztuk. Takie fajne. I o, takie pokrętło do kolekcji, kolejne, nieduże. Tutaj takie dwie śruby M dziesięć, M osiem, ale dlaczego je wziąłem akurat? A, bo takie są dość długie, czasami długie są potrzebne. Tu parę takich nakrętek, nie bardzo, nie zardzewiałych, też wziąłem sobie. No i takie łożyska. Tu prawda to troszeczkę uszkodzone, ale mi zależało na tym, żeby się dobrze obracało. O, kryte to są dobre. A te z kolei <laughs> powiem coś takiego ciekawego. Klient dał mi jakiś czas temu zlecenie, na razie jest na etapie negocjacji, ale prawdopodobnie dojdzie do skutku i to łożysko będzie pracować w takiej prasie sztantownicy. To już jest praktycznie, no jakby powiedzieć, iść do sklepu i go kupić, pewnie parę złotych by kosztowało, a tak to zdobyłem i mam i będę sobie wykorzystał. Tu mam kawałek sześciokąta stalowego, dwadzieścia dwa, też z tego. No i taki ścisk, bo potrzebuję czasami, jak widzieliście, przecinam podkładki, to z drugiej strony, żeby złapać, żeby nie było dużych wibracji. Wtedy tu sobie złapię na końcu takim tym, a nie tymi nowymi plastikowymi, to w ogóle tamte to słabo trzymają. Według mnie te są dużo lepsze. O, to by było takie coś co dzisiaj. O, teraz jak pewnie wiecie, na jednym z poprzednich filmów, a ci co nie widzieli, to zapraszam do obejrzenia. Widzieliście, że mam taką fajną maszynę ze złomu, a tutaj ci co się znają, to już pewnie wiedzą, a ci co nie wiedzą, to im powiem. To są takie noże, które się mocuje właśnie w tamte gniazda. Ustawia tu się specjalne, jakby powiedzieć, yy, wymiary, średnice. Na przy-, na przykład pierwszym się przejeżdża, się skoruje, odjeżdża się bębnem do tyłu, obraca i się robi drugim na gotowo. No takie fajne, o zobaczcie, opraweczki. Tu jeszcze mam. No mam tych oprawek, że to wystarczy. Tu jest taka jedna specjalna. Tu jest na tulejki takie zaciskowe, w razie czego te tulejki to też będę mógł sobie robić. To jest akurat zamocowany taki wytaczak, ale można tutaj również dobrze zamocować na wiertak. O, tutaj jest też taka druga z nawiertakiem i od razu robi faskę.
No a dodatkowo mam dużo tulejek, nie wiem, czy akurat te będą pasowały, ale to też są takie zdobyczne tulejki. Mam tych tulejek około stu, tam nie liczyłem dokładnie, bardzo dużo w tym w pudełku jest. No to o. Wcześniej, wcześniej mam narzędzia, a później się znajdują te maszyny. No teraz tu zobaczcie, coś takiego mam. Bardzo solidny wałek. Co do czego to bym miałem go, myślę, zastosować. Mam taki rębak, ale nie wiem, czy mi się zdąży zrobić. Uda w tym roku zrobić, bo już drzewo w tym roku już mam sprzątnięte. Myślę, że już w tym roku już nie powinno nic być. Tutaj by było założone duże koło pasowe F I czterysta, a tutaj świder i nieduży wtedy mały silnik, nawet półtora K W czy dwa K W i z powodzeniem myślę, że powinien sobie radzić z pieńkami. Co jeszcze tutaj ciekawego można pokazać? No jeszcze takie mam mm, uratowane też, nie wiem, o tak będzie może widać, a to ja widzę. Y, takie klucze różne pazurkowe, o. Takie specjalistyczne jakieś, tu na kwadraty kluczyki. O, takie specjalne klucze, nietypowe, niektórzy pewnie nie widzieli takich kluczy, bo rzadko, rzadko ich się używa. Takie to może na pewno widzieli. A to kluczyk taki malutki, szósteczka chyba, czy szóstka, szóstka. No tutaj taki nietypowy, tutaj jest niby okrągły, ale tu ma z jednej strony spłaszczenie, także będzie się nadawał. O, no to, to takich takich kluczy. Tutaj o, to jest klucz do dokręcania frezów nasadkowych, taki mały. A tutaj to już się powtarzają. Schowamy to z powrotem, niech sobie czekają, może się jeszcze kiedyś przydadzą. No co by tu jeszcze takiego ciekawego pokazać? No kiedyś taką maszynkę znalazłem, no też na złomie. Niestety nie wiem, co to jest za maszynka. To jest jakaś maszynka kal kaletnicza, tak przypuszczam. Ale nie wiem, do czego służy. Może, może, może wy coś podpowiecie? O, tak wygląda. Nie wiem, może jakiś... O, to, tu ma jakieś koło, napęd, napęd, prawdopodobnie na korbkę, żeby... Tu, o, kręci się. Obracać się, obraca. To wszystko jest sprawne, bo jak ją tylko przywiozłem, to ją trochę nasmarowałem. Nie wiem, do czego to naprawdę służy.
O. Tu jakaś stara, jakaś stary pokrętło do czegoś. Nie wiem, można zastosować sobie jakąś mini tokareczkę do spławików, czy jakąś bardziej taką delikatną. O. Fajnie się to też obraca. No. Nie wiem, czy da radę, tu tam może przepraszam, w tamtą stronę troszkę. Tutaj mam takie pojemniki, znaczy takie mocowania. To są takie jakby do klamek, do drzwi. Z jednej strony, zaraz, jakiś komplet. O, jest taka blaszka. O, tak. Przykręca to się do drzwi, o, w ten sposób, że to sobie jedną ręką niestety świecę, drugą wam pokazuję. I tak na tego mnie niewygodne. O, przymocowane i wtedy ciągniemy. A jak nie potrzeba, puszczamy. O, przykręcamy czterema wkrętami. Takie fajne wkręty. Takie zaczepy pomalowane na zielony kolor wojskowy od skrzyni. No a tutaj na dole, może to pokażę, o, pełno różnych kół pasowych. O, takie, takie na przykład, tutaj takie trochę mniejsze, przeróżne koła pasowe. Jakbym tak miał policzyć, to pewnie ponad dwadzieścia by ich było. A teraz pokażę to jedno. <laughs> Kiedyś pokazałem to na filmie i ktoś do mnie zadzwonił, czy nie chciałbym sprzedać. A zbieracze to wiecie, są tacy czasami, jak to się mówi, upierdliwy, sam nie skorzysta czasami i komuś nie da. O, takie koło duże. O, to koło F I, ma koło F I czterysta. To właśnie o tym kole mówiłem, że to by było na tym wałku, na dwa paski, trzynastki i by napędzało ten rębak. No to by było chyba na razie na tyle. Zostawmy trochę jeszcze na następne filmiki. Dziękuję.